Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym po raz pierwszy będę jeździł na Hornecie, którego ostatnio miałem okazję poskładać. Jest to Hornet Pro w M C, taki full customik, malowanie jest takie, którego jeszcze oficjalnie nie ma, dopiero będzie. Dzisiaj zaczynamy od Skolnit i zobaczymy, jak tutaj wyglądają trasy, bo generalnie Skolnity są chyba najszybciej rozwijającym się bike parkiem w Polsce na chwilę obecną. Ostatni raz na hardtailu jeździłem, e, nie wiem, ze dwa lata temu, więc ciekawi mnie, jak będzie. Zresztą ja mówię, ciekawi mnie, jak, jak, jak te będą wyglądały trasy, ponieważ ostatni raz byłem ze trzy cztery tygodnie temu. E, no a trasy tutaj się zmieniają, ło, non stop. Mamy tutaj objazd, z czego widzę, ale to dobrze, bo to znaczy mniej więcej tyle, że trasy są poprawiane. Cześć. A zobaczymy, czy będzie prędkość stąd. Kurde, no tak na styk. Kurde, ale dziwnie się skacze na hardtailach, w sensie to jest takie zbyt płynne. I tutaj mamy objazd swoją drogą. Ta sekcja po lewej wygląda tak zajebiście z wyciągu. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie otwarte. Znaczy najgorsze jest to, że prawdopodobnie jak ją otworzą, to akurat mnie nie będzie w Polsce, bo do Sanremo w tym tygodniu jadę, a, a po moim powrocie już Skolnity będą zamknięte. Kurde, ale czuję, że będę musiał trochę zmienić chyba ciśnienie w oponach. Ło! Tutaj wcześniej szła trasa, jak ostatni raz tutaj byłem. I mamy tutaj hopeczki pod wyciągiem. One już trochę lotu generalnie mają. A, niedolocik. Damy sobie korbę. Ale krzywo, koślawo. Dobra, zjadę sobie tą linię B. Generalnie to ja tą linię B może jechałem ze dwa trzy razy w ciągu tego roku, bo cały czas jeżdżę linię A. Nie no, w sumie te bandki są generalnie przyjemne. Wiadomo, że te hopki na tej linii A są lepsze, ale to też jest naprawdę skibidibi. Dobra, sekcja pod wyciągiem odblokowana przy trzecim przejeździe. I tak myślę, że jak udało się już to dolecieć, to chyba zaraz czas na to, żeby skoczyć linię A, czyli linię z gapami po lewej stronie. Zrobię tak, polecę sobie tą pierwszą hopę, tak jak zazwyczaj to robię, czyli dam sobie tutaj tak z jedną, dwie korby i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, pierwsza jest, dam sobie korbę. Uff, ale dziwnie się na, się na hardtailu lata. Zazwyczaj tutaj hamowałem. Dobra, jest. I teraz uff, ja pier... ale na hardtailu się dziwnie skacze. A, i tutaj już niedolot, a zazwyczaj na fullu to przelatywałem. Dobra, czas zobaczyć, jak się jeździ po takich drobnych korzeniach, kamieniach.
A to jest Banan, czyli osoba, która od jakiegoś czasu współpracuje z Dartmoorem i daje cenne wskazówki przy projektowaniu Hornetów. O kurwa! Ale dziwnie! Yo! Cyk! O kurwa! Ale rzuca! Noga mi spadła! Chyba, chyba czas założyć S P D, tak jak właśnie ma Banan, bo na platformach ciężko. Tutaj wysoko korzeniami, tak samo wysoko jak to trzepie. Wow. Y. <laughs> Tak?
Kurwa, nie pamiętasz?
Od obrażania tras? Teraz nie narzekam.
Chodź na bok trochę.
Może ten, czekaj.
Dobra, pierdol to.
Cześć. Generalnie dobiłem koło przed pierwszą hopą, już na pierwszej hopie czułem, że e, powietrze mi schodzi. Muszę się wrócić do góry, zjechać na dół, próbować ogarnąć te koło, no bo już nie ma w ogóle powietrza.
One hour later.
Próbowałem załatać opony na skolnitach, ale niestety się nie udało. Pojechałem więc do wypożyczalni, która jest w mieście. I niby się udało, aczkolwiek jadę już tak z dziesięć minut na Palenicę, w kierunku Palenicy i już w ogóle nie mam powietrza.
Yesterday.
Jesteśmy już na Palenicy. E, Tutaj trasy, trasy są nieco bardziej e, wymagające niż na Skolnitach. Wow, ale daleko, fajnie, przyjemnie. Zobaczmy, jak tutaj będzie. Wow, ale fajnie wysoko się na tym skacze. Tutaj, tutaj już jak widać jest więcej kamieni, jakichś telepów. Wow. Cyk, step downik, drugi step downik, pierwszy stolik na styk. Ło, drugi stolik, lekki niedolocik, dam sobie jedną korbę. Dobra, jest spoko już. Już prędkość nabrana. Można, można już sobie na spokojnie lecieć. Cyk. Kurde, spoko są te stoliki, one kiedyś wdupcały. Teraz już działają. Generalnie też to bardzo mocno czuć w bandach, że taki rower zawieszony jakby się o wiele mocniej zapada. A tutaj się jedzie, się lekko wyciska i się bardzo szybko nabiera prędkość. Próbujemy trasę czerwoną.
Ło, trochę trzepie. Dobra, pierwsza hopka. Druga hopka. Trzecia hopka. Ło. To sobie odpuszczę. Wszyscy jak widać pojechali zieloną. Ja sobie pojadę na trasę czerwoną. Generalnie problem jest taki, że mam opony napompowano, yy, znaczy tył mam nabity na trzy i pół bara, ponieważ już wczoraj przebiłem oponę w dwóch miejscach, że jak mam tego nie przebijać, no to chcąc nie chcąc muszę dobić tam sporo powietrza. Dodatkowo to jest opona na EXO, na tej najgorszej mieszance, więc jest mało przyczepnie. O, na przykład tutaj teraz hamuję i rower mi w ogóle nie hamuje, nie? Dobra, zjechane. O kurde, mi się wywalił na samym końcu tutaj w jakimś bagnie mule. Generalnie muszę się zastanowić, czy jazda e, na tym bolidzie tego typu tras ma sens, czy nie lepiej sobie, że tak to powiem, trasy Enduro D H zostawić na moment, w którym będę miał założoną wkładkę oraz normalną oponę. Chyba na dzień dzisiejszy odpuszczam jeżdżenie po korzeniach, kamieniach i po prostu będzie inny odcinek, gdzie tak typowo sobie pojadę na korzenie, kamienie.
Three hours later.
Dobra, zobaczymy, nie leciałem jeszcze tej hopy ani razu. Jeszcze nigdy nie kręciłem beko na takim tym, płaskim wybiciu po prostu, nie?
Nawet nie zrobiłeś próby do tego wybicia.
No po co? Prawie spadłem! Druga próba, trochę wolniej sobie pojadę.